I am really very grateful to God and to all these people.
Jestem bardzo wdzięczny najpierw Panu Bogu za tę możliwość bycia tutaj z tymi wszystkimi ludźmi.
I got very important and deep moment of uh, spirituality, faith, communion.
Dziękuję Prezydium Konferencji Episkopatu Polski i Papieskiemu Stowarzyszeniu Pomoc Kościołowi w Potrzebie za zaproszenie mnie, gdzie mogłem doświadczyć tą duchową stolicę Polski, jaką jest Jasna Góra.
It's excellent to everybody.
Chrystus zostawił nam matkę i ona jest drogą i najpewniejszą drogą do Niego, do zjednoczenia z Nim. A znów wrócę do tej modlitwy. Nie moja, lecz Twoja wola tak się stanie. I to jest modlitwa, którą z pewnością wypowiadają ludzie nie tylko zdesperowani, ale również ci, którzy po ludzku przegrywają. I dlatego Maryja jest również tą, która pod krzyżem po ludzku przegrała, ale ostatecznie zwycięża. I dlatego ufność w niej pokładamy i dlatego przez nią idziemy do Chrystusa.
Uh, this is very important.
To jest bardzo ważne wyrażanie solidarności pomiędzy tymi kościołami polskim i kościołem w Iraku cierpiącym.
It's very important, the communion between churches, and uh, really to,
Przypomnijmy tylko króciutko, że w dwa tysiące dziesiątym roku obchodziliśmy Dzień Solidarności z Kościołem prześladowanym, którego tematem był Irak.
to make evil be
Już wtedy Kościół polski jak gdyby towarzyszy cały czas temu Kościołowi cierpiącemu w Iraku.
overcome evil, we have to pray. Only God can do it.
Ksiądz arcybiskup potwierdza ten bardzo ważny wymiar solidarności i tylko modlitwa, tylko Bóg jest w stanie przemienić serca, umysły tych, którzy dzisiaj czynią te, to zło tego świata.
To make evil be, to overcome evil, we have to pray. Only God can do it.
Myślę, że kiedy patrzymy się na historię Kościoła, to trzeba nam zawsze wracać do Getsemani. Że to, co powiedział Jan Paweł drugi, że modlitwa w Getsemani wciąż trwa. A to jest modlitwa konania i obejmująca każdego bez wyjątku człowieka. I kiedy dzisiaj mówimy o Iraku, ale i we wszystkich miejscach, gdzie chrześcijanie są zabijani, przepędzani, prześladowani, to trzeba ufać i modlić się razem z Chrystusem, trwać po prostu na modlitwie. I dlatego ta modlitwa ma sens. Oczywiście nie mówimy o sukcesach, ale trzeba trwać, bo to tylko Chrystus może nas zbawić i to jest jedyna droga, która prowadzi do życia.
Sytuacja chrześcijan w Iraku dzisiaj jest dramatyczna.
Situation of Christians in Iraq uh, nowadays are, are very,
Przypomnijmy, w dwa tysiące trzecim roku żyło tam około półtora miliona chrześcijan.
very uh, catastrophic.
Kilka lat temu mówiliśmy o czterystu tysiącach.
Uh, many of our Christians lost everything.
Dzisiaj tę liczbę szacuje się na sto pięćdziesiąt tysięcy. Ona się ciągle dramatycznie zmniejsza.
They lost uh, houses, money, lives, peace, villages, and for us it's very dangerous.
Chrześcijanie stracili wszystko. Pamiętajmy o tym, że w ostatnich dniach mieliśmy sto tysięcy ludzi, którzy musieli natychmiast opuścić swoje domy, starcy, dzieci, ludzie chorzy, słabi, którzy są bez niczego.
It means maybe the, the disapparition of Christianity in this uh, country.
Nie mają pieniędzy, mają żywności, nie mają leków, nie mają niczego.
And many of our Christians lost everything.
Kościół katolicki stara się pomagać na tyle, na ile może.
They lost uh, houses, money, lives, peace, villages, and for us it's very dangerous.
Oczywiście ta pomoc jest ciągle potrzebna. Stąd ten tak, tak ważny gest Kościoła w Polsce. Modlitwa, uczynki pokutne, o których wspominał ksiądz arcybiskup Gądecki, zachęcał do tego Konferencja Episkopatu Polski, jak również pomoc materialna, która jest w wielu diecezjach.
It means maybe the, the disapparition of Christianity in this uh, country.